Agapić i Świdnickiego. Byli pierwsi w grupie N. Yy, jedna z bardziej utytułowanych pucharze P Z M załóg w tym sezonie. Yy, witam bardzo serdecznie Agnieszkę i Pawła. Dobry wieczór wam. Dobry wieczór pani. I sponsor, który doprowadza do takich sukcesów, to firma yy, Supremis, zajmująca się systemami info informatycznymi. Dziękuję bardzo, zapraszam na trasę. Pierwsze miejsce yy, w N C i pierwsze miejsce w klasie N.